Witajcie kochani. Ten film będzie troszeczkę już bliższy tematyce, którą lubię z wami poruszać. Natomiast też wydaje mi się, że nie mniej emocjonalny. Nazwałem go siedemdziesiąt cztery poziomy wtajemniczenia i będzie w nim odrobina niestety sarkazmu. Mówię niestety, bo, bo czasami odnoszę wrażenie, że jak się mówi tak spokojnie, grzecznie, miło, to jest trochę tak jak, jak w życiu. Że człowiek, który jest miły, potulny, stoi ostatni w kolejce i wszyscy przed niego wchodzą. Więc może trzeba troszeczkę dodać czegoś, żeby, żeby ta przyprawa była taka pikantniejsza i, i zostawiała więcej wspomnień i więcej wrażeń. Więc spróbujmy, tak? A poza tym mówię, ja na każdej jakby płaszczyźnie życia nie lubię manipulacji i, i nie lubię. Po prostu ja nie lubię i dlatego mówię w tej chwili to, co mówię. W związku z zaistniałą sytuacją, oczywiście związaną z epidemią koronawirusa na świecie, w Polsce, całe mnóstwo osób, że tak powiem, podejmuje ten temat i, i mówi, tak? W świecie tym naszym, takim naszym, tym duchowym, <clears throat> ezoterycznym, mówi się o przełomach, o końcach epok, o przejściach na następne poziomy i tak dalej, i tak dalej, tak? I też mówi się o tym, że, że ludzkość powinna ble, ble, ble. <clears throat> I dostaję cały czas jakieś właśnie informacje na temat tego, jak to są, jak to jest właśnie z tymi poziomami wtajemniczenia, poziomami oświecenia, poziomami rozwoju świadomości, rozwoju duszy. I cały czas robi się z tego jedną wielką tajemniczą otoczkę. I ja sobie przypominam. Przypominam, bo, bo wy też sobie możecie przypomnieć, tak? Ktoś, kto wierzy w reinkarnację, wie dokładnie, że ma za sobą całe mnóstwo doświadczeń z różnymi sytuacjami, tak? Więc przypomnienie sobie tego, co było, nie wiem, pięćset lat, nie jest niemożliwe. Natomiast ci, którzy nie chcą sobie przypominać, mogą sięgnąć do historii i przypomnieć sobie sytuację, w, kiedy, w której, że tak powiem, szamani, w której kapłani, w której e, księża mówili, ja rozmawiałem z Bogiem. Ja widzę więcej niż, niż wy, więc wy mnie posłuchajcie i chodźcie za mną, bo tylko ja znam drogę do tego, żeby, tak? Ja wam powiem. <clears throat> I w tej chwili widzę bardzo podobną sytuację, z tym, że tak jak polityka nabrała takich bardziej białych rękawiczek, tak ta branża, bo tak to nazwę, branża duchowa też jest ubrana w takie, takie bardziej białe rękawiczki i cywilizowane metody. Cóż to są te siedemdziesiąt cztery poziomy wtajemniczenia? Znowu ktoś nam coś wmawia, że ktoś jest przed nami, ktoś jest za nami, że musimy dążyć do tego i że on zna metodę, jak to zrobić. A wiecie co? Ja jak tego słucham, to tak sobie myślę, że patrząc na moje dzieci na przykład, nie? Albo na dzieci moich znajomych, patrzę, jak one przechodzą na następne etapy wtajemniczenia, na następne etapy oświecenia, na następne etapy dostąpienia do jakiejś wiedzy i umiejętności, których wcześniej nie posiadały. Na przykład dla dziecka rocznego oświeceniem i następnym etapem wtajemniczenia jest nauka chodzenia. Nauczyło się czegoś, czego wcześniej nie umiało. Nauka mówienia na przykład, nie? To jest następny poziom wtajemniczenia. Nauka podejmowania decyzji. Kolejny etap wtajemniczenia. Przecież dzieci tego wcześniej nie umiały. Mało tego, my sobie przypisujemy prawo do tego, że to my nauczyliśmy dzieci tych rzeczy. Tak jakby bez nas one się tego nie nauczyły. Jakby się nie nauczyły chodzić, jakby się nie nauczyły mówić, jakby się nie nauczyły myśleć, jakby się nie nauczyły całować. Rozumiecie? My jako rodzice przypisujemy sobie to, że to my ich tego nauczyliśmy. My ich przeprowadziliśmy przez kolejny, przez do, do kolejnych etapów wtajemniczenia, oświecenia. A my tak naprawdę mówimy o naturalnym procesie, które każde dziecko przeszłoby bez naszego udziału.
Znaczy, wstałoby w którymś momencie i zaczęło chodzić. Wstałoby, zaczęło mówić, później by zaczęło coś tam logicznie kombinować, później by się nauczyło całować, uprawiać seks. Jakby chciało, nauczyłoby się, nie wiem, pić wódkę albo jeździć samochodem, tak? Jakby chciało, poszłoby do pracy, albo by nie poszło do pracy, bo zostałoby na przykład, nie wiem, tak zwanym niebieskim ptakiem, albo alkoholikiem, albo prowadziłoby życie bezdomnego, tak? Owszem, mamy wpływ na to, jakie informacje przekażemy dziecku. Natomiast czy ono się nauczy chodzić, mówić, siedzieć, biegać i samodzielnie myśleć, nie mamy wpływu. To jest naturalny proces. Całkowicie naturalny proces. Praca, ślub, szkoła. Żyjemy w takich czasach, że te rzeczy są. Gdyby ich nie było, to byłoby coś innego, tak? Natomiast każdy człowiek samodzielnie by do tego doszedł. I tak samo jest z tymi całymi etapami oświecenia, świadomości i wtajemniczenia. Jeżeli spojrzymy na rozwój ludzkości, to wyraźnie widać, jak jako ludzkość i ludzie przez te kolejne etapy przechodzimy. Zarzynaliśmy się, mordowaliśmy, były wojny, były królowie, byli faraoni, były religie, był szamanizm, były tak, śmak, byli bogowie greccy, rzymscy, tak? To wszystko, co się wydarzyło w naszej historii, powoduje to, że jesteśmy tu i teraz. Tu i teraz, z tą świadomością, którą mamy. Oczywiście jedni mają taką, drudzy mają inną. Jest to całkowicie naturalny proces. I nie przypisujmy sobie do tego prawa, że my wiemy, że my znamy, że my potrafimy przeprowadzić ludzi na następny etap wtajemniczenia. Nie róbmy z tego tajemnic. Nie myślmy sobie, że mamy jakieś specjalne umiejętności, które nam pozwalają jakby oświecać ludzi. Nie. Jeżeli ktoś chce tą wiedzę posiąść i jakby rozwinąć swoją świadomość, to możemy mu w tym pomóc, posiadając większą wiedzę bądź większe doświadczenie. To tak jak rodzice z dziećmi. Jeżeli dziecko chce, to możemy mu pomóc. Jak nie chce, to choćby skały, to i tak się nic nie wydarzy. To jest naturalny proces, kochani. Nie róbmy z tego tajemnicy. Nie róbmy z tego znowu jakiejś niesamowitej otoczki. Jakiegoś procesu oświecenia. Nikt takiego procesu nie wymyślił. To ludzie dorabiają do tego ideologię.
Naturalną konsekwencją jest to, że rozwijamy swoją świadomość od tysiącleci. Tak jak człowiek przez swoje życie rozwija swoją świadomość, obserwując to, co się wkoło niego dzieje i reagując na to. Obserwując i myśląc o tym, co to jest. Tak samo my jako ludzkość przez tysiąclecia tą świadomość sobie budujemy. Jest to coś całkowicie naturalnego i nie my żeśmy to wymyślili. Nie my, nie ludzie. Więc też nie przypisujmy sobie do tego prawa, do tego, żeby tym zarządzać, tak? Zawiadywać. Jeżeli ktoś chce, pomóżmy. Jak ktoś nie chce, nic z tego nie będzie. Życzę Wam jak najwięcej oczywiście otwartości i mm, takiej próby podejścia do tego wszystkiego, co się dzieje z nami, z każdym człowiekiem oddzielnie, jak do naturalnego procesu, przez które przechodzi na przykład każdy człowiek na świecie podczas swojego kolejnego życia. To jest coś całkowicie naturalnego. I odbierzmy to naturalnie, przyjmijmy to naturalnie. Nie spinajmy się. Jedno dziecko uczy się chodzić, jak ma siedem miesięcy, a drugie jak ma czternaście czy piętnaście, tak? Jedni zaczynają mówić, jak mają półtorej roku, a drudzy jak mają trzy czy cztery lata, tak? Ten proces rozwoju jest indywidualny dla człowieka i nic go nie jest w stanie zmienić. Możemy takiego dzieciaczka ciągnąć po dywanie, stawiać na nogi, a ono i tak usiądzie. Jeżeli nie będzie miało wypracowanego <clears throat> systemu mięśniowo-kostnego i jakiegoś tam pewnie poziomu zapotrzebowania na takie doświadczenie, to nic z tym nie zrobimy. Nie zmusimy dziecka do tego, żeby się <laughs> nauczyło mówić. I też nie zmusimy drugiego człowieka, żeby się nauczył samodzielnie myśleć. Do tego trzeba po prostu w swoim tempie, w swoim czasie samodzielnie dojść. I ani ja nie zamierzam, ani nikt, żaden tutaj mistrz, guru, nauczyciel, bez naszego udziału nic z tym nie zrobi. Nie ma takiej metody, która bez naszej chęci zmieni naszą świadomość. Wszystko jest w naszych głowach i w naszych sercach.
Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się. Jeżeli ktoś poczuł się urażony, to może niech zastanowi się, dlaczego coś w nim negatywnie zagrało. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Jak zawsze ciepło, serdecznie uważajcie na siebie. Do następnego razu. Cześć, pa.